Siemanko, z tej strony Maksym, witam was na Ostrym Kanale. Dzisiaj z Kacprem, ale już po wyzwaniu. Jesteśmy po ostrym burgerze, który nazywał się Lucyfer. Jeżeli <laughs> chcecie wiedzieć, co się wydarzyło podczas jedzenia i ogólnie, to musicie zostać z nami, ale no, sami widzicie, jak wyglądamy.
Zaraz językiem będę szorował po ulicy, tak mnie boli.
Bądź z nami, widzu, zostaw suba na starcie i idziemy.
O.
W tej serii podejmę się oceny ostrości burgerów z Warszawy. Mam na swojej liście 20 restauracji serwujących burgery i w najbliższym czasie pojawię się we wszystkich, próbując ostrych pozycji z karty danej miejscówki. Na sam koniec stworzę ranking według mojej opinii, a pod uwagę wezmę takie rzeczy jak cena, smak, nazwa czy poziom ostrości. Przygotuj coś do jedzenia i zapraszam do oglądania.
Menu.
Rozpakuj, prezent.
O, rękawiczki. Jak dzisiaj będzie to potrzebne, to dostanę.
No nie wiem, weźmiemy chyba street credit. Szampan. Z czym ci się kojarzy szampan?
Się sos mogę z melanżem.
Dzień dobry. W tym sosie krew Lucyfera co się znajduje, może pan powiedzieć?
Carolina Reaper, habanero, trochę papryczek,
Jezu, znowu to samo.
Słucham?
No.
różnych rzeczy.
Okej, fajnie. Czas oczekiwania mniej więcej.
Do 15 minut.
Dobra. Kacper zawsze wejdzie w takie błoto największe. Zostajesz przy zdaniu, że na 10 koła jesz kaktusa?
Tak, polanym ostrym sosem. A co to?
Tego nie było w zeszłym odcinku.
No nie, ale wymyśliłem to przed chwilą.
Jest świetnie. I morsując.
<laughs> I morsuję. No tak, zrobimy to.
O.
Co zamówiliśmy?
Patrz. No. Lucyfera.
Pana Lucyfera.
Zamówiliśmy pana Lucyfera. Burger nazywa się Lucyfer, 40 zł, sama buła 48 z frytkami belgijskimi. I tak też właśnie, no wiecie co będzie, ale to pewnie wieczorem.
Nie w ramach, ja później idę na melanżyk. <laughs> Więc będzie śmiesznie.
Ja nie, jak coś. Idziemy w poszukiwaniu żabki albo czegoś podobno żabkowego.
Mleczarni.
Mleczarni.
Mleczarni, oligocenki, coś.
Fajnie, bo zaczęliśmy ten tydzień ostrym burgerem, kończymy go również ostrym burgerem.
Nie lubię tego.
Nie lubi tego, ale dorobi.
Nie lubię tego kontentu, ale to lubię. Fajnie mi się przy tym pracuje. W sensie pracuję. No zajawka jest fajna. Może w maku wezmę szejka.
No mówiłem o tym właśnie.
No. Dobra, w maku wezmę szejka.
Tam jest mak, możesz kupić szejka.
Nie.
Ja mam maślankę w samochodzie. Znowu.
Wszystko z tobą.
Też. Kiedy robimy test ostrego maka?
Maka?
No, drwal ostry jest, nie? Już trochę za późno, ale może na przyszły rok.
Dobra, teraz się kończy w ogóle.
No wiem.
Ale możemy zrobić.
5 drwali naraz.
Nie zjem przecież. Wiesz co się boję, obawiam? Że znowu mi tak mordę wypali.
Że co?
Nie wiem, ja już jestem zestresowany znowu. Jak on mi powiedział Carolina Reaper i papryczki habanero,
Ale ostatnio zjadłeś pół burgera.
teraz zjem więcej niż pół.
O, to są poważne deklaracje, Kacper.
No co ja jestem, psiocha?
Właśnie miałem się zapytać, co ty będziesz pił, jak będziesz tego potrzebował.
Szejka waniliowego.
No ale już kończysz prawie, a jesteśmy dopiero 100 metrów.
Idę po drugiego. Żartowałem.
Wkrętacz. I najlepiej w ogóle osadzony lokal przy automatach. Klamoty, siódemki się świecą, Totomix, STS, a zimno znowu. Rozgrzeje nas ten burger pewnie.
Ja to myślę, żeby później zrobić unboxing tego miejsca z maszynami, no.
Z maszynami? <laughs> Nie!
4 siódemeczki.
Ja to wiesz za czym jestem?
Mhm.
Za tym, żeby on zostawił subskrypcję.
Tak, i tutaj.
Gdzie tutaj?
Tutaj.
Gdzie?
Tutaj.
A, tutaj. To tutaj suba.
Robimy dzisiaj tak. Szybkie 3 gryzy. Żuję, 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 żuję. Połykam, przepijam to szejkiem i znowu 3 gryzy. Żuję, żuję, żuję. Zobaczysz, zobaczysz, się śmiejesz.
Dobrze, ja trzymam ci za słowo. W ogóle <laughs> zabawne jest to, jak to się zmieni, jak będziemy to nagrywać.
Nie zmieni się, przysięgam.
No. Zobaczymy. Wygląda na bardzo ostrego generalnie Carolina Reaper, Habanero, tam jeszcze widziałem Trinidad Scorpion znowu, czyli to co ostatnio, ale w tamtym ostatnim było Piri Piri, nie Habanero.
Nie wiem, ale pan, który był na kuchni, wyglądał też jak taki wariacik, co lubi pojeść, nie ostry.
Chyba. No. On tak wjechał, my mu mówimy co chcemy, on tak, to z tym się trochę zejdzie.
<laughs> Ale bo ja to ogólnie unikam takich miejsc, gdzie jest, nie wiem, Carolina Reaper i tak dalej, nie, ja nie lubię bardzo.
No tutaj jest samo piekło. Kiedyś miałem nagą Jolkę najostrzejszą, ale to było dla moich gości mało. Ci, co kochają ostrość. To wymyśliłem to i powiedziałem, nic więcej już nie wymyślaj, także.
A długo pan tu już jest?
Tutaj 2 lata, straciłem lokal po drugiej stronie, tak ogólnie 5 lat jestem. Sam robię burgery od 5 lat.
Pan Lucyfer to ma szóstki w ogóle. Znak Kacpra. Niedługo. Niedługo Kacper będzie chodził i szósteczkami będzie rzucał wszędzie. 666 mordo. I ogień. Dziękujemy pięknie.
Smacznego piekła.
A niech mi pan powie, czy jak ludzie to biorą, to zjadają, czy...
Zjadają, zjadają, ale kiedyś miałem dwie osoby co do połowy i jeden taki świrował pawiana, że on tak super wszystko ostre, a po prostu się popisywał. Później dziewczynie zabierał swoje browary, bo nie wiedział, co już wypijać. A też, która przychodzi na tego burgera często ze swoim chłopakiem, ona jest z Indii chyba, on jest Polak, jak się pokłócą, to on jej kupuje na zgodę tego. <laughs> Pewnie jak była mała, sokała zamiast tego, zamiast smoczka to papryczki.
Także dzisiaj podjeżdżamy pod Lucyfera, którego skład już znacie doskonale. A jak nie, to poznacie. <laughs> Tego jeszcze nie widziałem, zobaczycie go jako pierwsi. Uuu, czarna buła i paragon. Fajnie, bo Kacperek frytkę może? Zobaczcie, co się stało tutaj.
O jest, come on.
Dobra, to co? No ja po prostu...
Smacznego.
Już nie jesteś pierwszy?
Nie, nie, to jest zjedz sobie.
Jaka bułka fajna. Jedziemy. Słuchajcie, jedziemy, bo to nie ma co. No, ale pisali w odcinku, że chcieliby zobaczyć, co się znajduje w środku, więc ogólnie, żeby pokazać. Sałateczka i dużo ostrości. Jalapeno chyba gdzieś tam wystaje.
Ogórek kiszony, sałata, rukola, coś pomarańczowego.
Rukolka.
Obrzydliwe.
<laughs> Dobra.
Jak, kochany?
Zależy o co pytasz.
O ostrość?
Poczekaj. Ja chyba mam coś z twarzą, naprawdę.
Co ty gadasz?
Mhm. No serio.
Nic kompletnie?
No coś, tak. Czuję trochę na głowie.
Ale ty jesteś, wiesz co.
Bardzo dobry. Czuję wszystko, no serio.
No bo to tak jest też zrobione, żeby było mega ostre, ale żeby też i smak był też, a nie tylko palenie.
Doceniam. O, teraz coś na przykład poczułem. Troszkę takiego mocniejszego.
To jest tak, że z tym akurat powoli wchodzi, a później każdy inaczej.
Coś mocniejszego gdzieś przegryzłem, ale kurczę, no nie wiem, czy ten ostatni był ostrzejszy. Dobra, nie daję rady już. Żartowałem. Nie no, w porządku. Bardzo dobry. Smaczny.
No to <laughs> w 2 minuty zjadł burgera, ja będę męczył 15.
Pikantny. O. Osobiście uważam.
No.
Albo nie, nie będę cię jakby nakierowywał.
Dobrze.
Powiem później, co chciałem powiedzieć. No, fajne. Myślę, że brzuch nie będzie bolał. Nie ma po czym. Kacper, jakie przerażenie w oczach.
Ciebie, mnie na pewno będzie.
Pokaż Kacpra przerażenie w oczach.
Ja już widzę czarną bułę i jest mi bardzo źle.
Jest super, Kacper. Jestem zadowolony. Serwetek nie potrzebuję. Natomiast wypowiem się po wszystkim, jak już zje Kacper. O, trochę katarku się pojawiła, ale to normalne.
No.
O, Kacper pierwszy gryz. To powinno być Rambo pierwsza krew, ale w sumie pasowałoby.
No kurwa, ostre, ostro.
Może ja dostałem twojego, a ty mojego.
Nie no, nie umawialiśmy się z panem w ogóle.
Tu i tu jest to samo.
Pamiętasz, co mówiłeś? Pół będzie zjedzone.
Będzie.
Trzy gryzy, zapijasz szejkiem i kolejne trzy.
To jaka mądra.
Kacper, znowu mam dobry żart. Czujesz bekon? <laughs> Super. Naprawdę dobry.
Naprawdę dobre.
Fiu, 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 fiu. Ekstra.
To pomarańczowe to jest właśnie konfitura moja nagajolka. Tam jest 13-składnikowa. Ananas, papryka, marchewka, nagajolokija,
O.
To pomarańczowe?
habanero,
Nie czuć tam ananasa. <laughs>
<laughs> oliwa z oliwek,
Nie, ja czułem.
Nie, ja nie.
<laughs>
limonka, no jest tam dużo rzeczy.
Ostry ananas.
No.
Z ciebie jest.
O.
No i tak dobrze ci idzie, Kacperku.
Dobrze, dobrze, no. Radzi sobie. Dzielny pacjent.
Bo mi pisali na tamtym odcinku, że jestem psiochą.
Sam to powiedziałeś.
Zjem nawet dwa.
Ale jak Kacper zje, to naprawdę będzie tytuł. Jak? Jest? Jakie wrażenia?
Masakra.
Tak? Ostry?
Masakra.
Czujesz cokolwiek w ogóle poza tym, że pali?
Morda.
Mordę czujesz?
Mhm. I to tak, że dawno tak nie miałem, że jak żeśmy jedli, to tutaj mi cała buzia
Pali.
odpadła.
Dobrze, że pan <laughs> dokańcza za jego. Kacperku, jemy, jemy, jemy. Jemy, jemy.
Muszę tam bułę wsadzić.
Musimy przyjść na inne jeszcze sprawdzić. Naprawdę super.
Mhm.
Polecam się. Tutaj się robi kiszonka w słojach do antywirusa.
To jest...
Tutaj są pikle z buraków najpierw pieczone, potem są zalewane zalewą z przyprawami, octem do byka w burakach i tak dalej. Ja lubię dużo się bawić.
To się ceni.
Mało kupować, dużo się bawić.
To się ceni.
No bo tego badziewia na ilość jest od cholery teraz.
Ale patrz. Ej, dobrze, kibicuję ci, Kacper. Dawaj, dawaj, no ale już jest więcej chyba, co? Niż te pół ostatnie.
Ale jest jazz.
Ale zobacz, jak mniej mówi, więcej je.
Zaraz się shake skończy, ciekawe co będzie. Bardzo ładnie.
Karolina troszkę potrafi opiec.
Bo chyba to jest pierwszy odcinek, gdzie... A nie, jest chyba drugi, jak jemy w lokalu. Ale tak blisko nas nie było nikt z obsługi. <laughs>
Nie opowiadał, nie nakręcał tak.
No bo to jest największy lokal w ogóle w mieście.
My polecamy. Także jeżeli chcecie spróbować dobrego burgerka, to śmialutko. Nie wiem jak Kacper czy poleca, bo on... <laughs>
Na zdrowie.
O, przyjęło się. Weszło. Ciekawe jak wyjdzie.
Zaraz te ogórki opierdolę stąd. O stara kurwa piecze.
Uśmiechnij się. <laughs> Masz węgiel między zębami.
Ja pierdolę.
Ostry?
No, nie, łagodny.
Nie no, jest w porządku. Ja już nie czuję w ogóle nic. Dobre. O, słyszałeś?
O, dobra nuta, no.
To dla ciebie.
Dobra nuta jest.
Dawaj, dwa dziabki.
Kacper. No dawaj, Jezu, będziesz tak siedział.
Kurwa, co za ludzie.
Im dłużej siedzimy, tym dłużej siedzimy.
Odpuszczę ci tego bliczka dzisiejszego.
Ostrość jest uwolniona, nie mogę już iść.
<laughs> Kacperku, ale zobacz, jak niewiele historycznego momentu.
Zaraz mi dziąsła wypierdoli w kosmos.
Do końca piosenki zdążysz?
Może mogę.
Dasz radę. Zapiszesz się panu na tablicy.
Tak, to jest tablica przyjaciół szampanu.
Zostaniesz przyjacielem, dawaj.
Ale będzie końcówa piekła.
Ja chyba nie chcę być przyjacielem.
Kacper, Kacper, Kacper. Jeszcze chwila.
Ktoś pisał, że jesteś taki słodki w swoim udawaniu. Nie możesz. Dawaj.
Oni są chorzy wszyscy.
<laughs> Tu się nie da udawać.
Masakra to jest.
A panu udało się zjeść swojej roboty?
Nie, nie, tak jak mówiłem, ja go zrobiłem dla moich właśnie gości, którzy kochają takie piekło, ale ja sam go nie zjadłem.
A.
Masz tą maślankę?
Nie, nie. W samochodzie mam.
Ja Jakaś masakra.
Ale no Kacper, zobacz, co ty trzymasz w rękach.
Słyszała?
Łyżkę jogurtu? Gęstego?
No, jak mogę.
Do jabłki i talerzyk sobie schowam.
Uuu. Uuu.
Na pewno pomoże.
Uuu.
Chodź. Pan już idzie do domu? A, myślałem, tak, no bo pan tak...
Czemu?
Ja? <laughs> Nie, no to...
A pan pewno, myślałem, że pan myśli, kurde, on już idzie.
Ile będzie siedział?
Wyłączam światło na kuchni, posek mi tam nie ma zamówień, trzeba oszczędzać tego.
A ma pan jeszcze tych chusteczek trochę?
Myślę, że jogurt.
Tak.
Bo ja sobie muszę nos wydmuchać, kurwa, jakie ostre, żeby nie rozwalić to.
No a co, nie zjesz? No zjesz, pewnie, że zjesz.
Już końcówka.
Składa jak składa nowego burgera.
Tego nie jem.
Tak, 3, 4.
8,25.
Dobrze złożony do zatrudnienia jest.
Możesz pracować.
Szybko złożony, sprawnie.
Tak, hop. Kogoś ręka trzęsie, biedny. Ale dasz radę.
Ja znalazłem stąd.
Uznał tego komplement.
Nic osobistego oczywiście.
Ja wiem, git.
Good job.
Yeah. To jest ziom. Kacper, pan powiedział, że można to spuentować tak, że dla mnie to był Lucuś, a dla ciebie pan Lucyfer.
No. Zapomniałem się podpisać na tablicy, jeszcze tam idę.
Już jest dobrze, bo już pamięć wraca.
O.
A ja się podpiszę. Puenta, puenta na koniec, puenta. Nie imię.
Słuchaj widzu, jeżeli chcesz, żeby ostry kanał dalej był ostry, napiszcie w komentarzu,
Kacper, dałeś radę.
gdzie byliście na najbardziej ostrym burgerze. My tam pojedziemy i sprawdzimy. Jak widzicie, ja jestem kozakiem i wszystko zjem.
Bardzo dziękujemy za to, że byliście z nami. Ja jestem dumny z Kacpra jak nigdy, serio, pierwszy raz.
Jeszcze nigdy mnie tak nie piekło.
Ale zobacz, jest satysfakcja?
Nie ma w ogóle żadnej satysfakcji.
Nie ma. Będzie jutro dopiero, jak będziesz wiesz gdzie i co będziesz robił, też będziesz wiedział, co robisz. W każdym razie, jeżeli macie pomysły na to, co moglibyśmy zjeść, gdzie moglibyśmy zjeść, możecie pisać pomysły nawet z całej Polski, chętnie pewnie tam się wybierzemy, co?
Wsiadamy w autobus i jedziemy.
Także do zobaczenia w następnym odcinku, który pojawi się... Co my dzisiaj mamy? Sobota, w czwartek. No, w czwartek nowy odcinek. Nie, ten będzie w czwartek.
Ten będzie
Nie, ten będzie we wtorek. Następny będzie w niedzielę.
Będziemy nagrywać jeszcze w tym tygodniu?
Dobra, do zobaczenia w następnym... Do zobaczenia na następnym odcinku. Zaraz mu odpowiem.